Witam wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Poppy Playtime. Już dawno chciałem tą grę zagrać, ale niestety dopiero teraz mogę tą grę dla was nagrać. Więc zaczynajmy. Chapter pierwszy.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe?
No nieźle.
Just watch.
No to pokaż nam tą lalkę.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you.
Już sobie przypomniałem, dlaczego się kiedyś bałem lalek.
Can you help me polish my shoes?
Właśnie takich.
Why, of course, Poppy.
W horrorach.
Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't...
No, no. Kwiatuszek. Zaczynajmy więc. Dobra. Witamy. Escape, żeby zapauzować, ale nie chcę pauzować na razie. Możemy skakać, możemy skakać. Mamy kasetę. O, taby. Itemy. Mamy jeden.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Dobra. Co tam słyszę? Ciuchcia. Tu mamy karton. W tych kartonach były jakieś robociki. A tutaj widzę, że zostało albo skradzione, albo coś podobnego. Ej, możemy się wdrapać do niego na górę? A to jest ten robocik z krwią. Kolejne kartony. Nic tu w środku nie ma. Dobra, lecimy dalej. Taka pszczółka, ta? Jak mam wejść z tą w interakcję? O! Kody. To już wiemy, że kod jest czterokolorowy. Shit. Nie no. Ej, tam coś jest. I coś czuję, że ja tego chcę. Tylko jak to zdobyć? Zaraz. Czerwony, żółty, różowy, zielony.
Kurde, jak to było? Już zapomniałem. Czerwony, żółty, różowy, zielony. O! A widzicie, jedna ciuchcia. O, kolejna kaseta. Grapak. Oj! Urwało mu głowę. Playtime! Oj, monitor. Okej, a możemy tam wejść, czy coś? Dobra. Ale fajne. Teraz gdzie idziemy? Ej, zaraz, tu jest coś na niebieską rękę. Dzień dobry. To jest potrzebna czerwona ręka, ja mam tylko niebieską. Piątka? Mam twój nos. W sumie ty nie miałeś nosa. Played. Okej. Tych klocków nie mogę wziąć. O, ale tu ma jakieś drzwi. To jest Sting? Nie.
Masz jakiś klucz. Pozwolicie, to wezmę. Daj to! O. Chyba mamy, co nie? Item. Klucz. Chyba do zasilania. Nie ruszaj się stąd. Proszę cię. O. Tu mamy damska wersja. Co z tymi słupami było? Nie mogę tego otworzyć. O, a tutaj widzę. No otwórz się. Oj, wyrwałem. I to teraz? Chyba... House at power. O! Okej, idzie to dalej. O! Nie wiem, co zrobiłem, ale chyba podziałało. Nie. Po prostu, no nie. A! Zapomniałem. <gasps> Tam jest rączka. O nie, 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 nie. A wie pan, co my zrobimy? Nic nie zrobimy. <laughs> Ach, standardów? To jest tylko rura. Pęknięta rura. Agi? Gdzie jesteś?
Ty patrzcie, czerwona tam ręka jest. A co to? O. Chyba to są bezpieczniki. A ja chciałbym trzecią kasetę. A, nie mogłem. Kolizja. Co tak oddycha? Tu jest jakieś przejście. Nie wiem gdzie. Ale wiem, że i tak nam brakuje trochę bezpieczników. Nie. To jest bardzo świecące i bardzo widoczne. O! Chyba widzę jeden. Tylko zanim się do niego dostanę, to trochę minie. Dobra. Czy ja coś tam się... Tak, widziałem! Mam cię. Dobra. Zobaczmy najpierw tą rękę czy coś. O, dwiema rękami już mogę przybliżać sobie. Tak jest. Uch! To jest chyba drugie, musimy złapać pierwszy. Tu jest wejście na górę. O, to jest pierwszy. Ej! Ej! To nie tak miało być chyba.
Musi być bezpiecznik, prawda? O! Idziemy na górę. O! Gdzie my jedziemy? Chyba nie tak miało być. A! Tutaj części do zabawek lecą. Stwórz przyjaciela. Okej. O! Różowo. O! Paczek schowana. A dobra. Puśćmy ją sobie.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, it's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Puf!
There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
Okej. Myślałem, że stwierdzę, że umrę. Mogę to pociągnąć.
A few moments later.
Dobra. O Udało się. Yo! Au! Co to jest? O! Oj, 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 oj! Teraz możemy użyć dźwigni? Oj! Co to jest? Ej! Gdzie to poleciało? Pokolorował je na pszczółkę. Te kartony tam lecą z tyłu też. A. To już nie wiem, po co było. Czy mają postawić tutaj? Czy ona pojedzie sobie tam? Nie wchodzić. O. Bo możemy postawić tutaj. O. Okej. Chyba koniec z tym miejscem. Witam pana. Chyba pan... Nie mam chyba żadnego innego wyboru niż ten. Nie! Cóż!
O kurwa. Biegnij, synku! Nie! Kusi! O! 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 Nie. Otwórz się! Otwórz się! Otwieraj! Spieprzaj! Stop, danger! Mam danger, mam za sobą! O! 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 Czekaj, czekaj. Dawaj! No dawaj! O, kurde! O! No, powiem, zawał konkretny, ale wywalił łbem w trzech miejscach, więc chyba jestem zadowolony z przebiegu sytuacji. O! Kwiatek. I nie zginąłem. Chociaż czułem jego oddech na swoich plecach. Spora.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself.
Oj, coś tam im nie wychodzi.
My time I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of...
Ups. Chyba to coś, co mnie goniło i ich dorwało. A boję się pomyśleć, że są jeszcze jakieś inne tego typu stwory.
Pszczółka. Robot. Chyba i tak nie mam innego wyboru niż ten. Chyba Huggy Wuggy dał nam spokój. Ej, tu coś jest. Czekajcie. Nie mogę przesunąć tego. Ona nie ma oczu? Okej.
You opened my case.
No tak. Okej, na chwilę obecną to na tyle chyba, jeśli chodzi o chapter pierwszy. Chapter drugi dopiero wyjdzie. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I widzimy się już w następnych materiałach na tym kanale. Na razie!